Szóstego września podpisaliśmy umowę z Agencją Uzbrojenia. Obejmuje ona asortyment trzech naszych produktów, czyli lornetki noktowizyjne, lornetki termowizyjne i celowniki Rubin. Z punktu widzenia P C O jest to bardzo istotny kontrakt. Jest to drugi kontrakt, który zawarliśmy z Agencją Uzbrojenia w tym roku. W chwili obecnej możemy spokojnie planować naszą produkcję i realizować te dostawy, chociaż chcemy podpisać jeszcze w tym roku kolejną umowę z Agencją Uzbrojenia, też umowę wieloletnią, i mamy wstępne deklaracje, że jest to możliwe, jeżeli znajdą się pieniądze w budżecie M O N-u na ten kontrakt, przy czym dostawy z tego kontraktu byłyby poczynając od roku następnego. Widzimy tutaj na stoisku, że prezentujemy dość szeroko naszą ofertę, zarówno w zakresie indywidualnego wyposażenia żołnierza, jak i sprzętu do wozów bojowych. W dniu wczorajszym otrzymaliśmy wyróżnienie lidera obronności w zakresie monokularu termowizyjnego M T jeden. Jest to bardzo nowoczesny, innowacyjny produkt, przede wszystkim w zakresie bardzo małych gabarytów. Przypuszczalnie jest to najmniejszy monokular termowizyjny produkowany na świecie, a również ma on bardzo dobre parametry techniczne, więc możemy się nim jak najbardziej pochwalić. Mamy też tutaj prezentowaną głowicę G O S jeden, która jest dedykowana programowi Pilica. Cały czas intensywnie pracujemy, ażeby nasze produkty były jak najwyższej jakości, żeby były konkurencyjne. W ramach P C O funkcjonuje bardzo duży dział badawczo-rozwojowy. Obejmuje on w sumie dziewięćdziesiąt sześć osób. Są to wysokiej klasy konstruktorzy, specjaliści. I najlepszym tutaj rekomendacją ich pracy i zaawansowania technologicznego P C O jest to, że również w dniu wczorajszym dostaliśmy wyróżnienie dziesięciolecia, dziesięciolecia obecności w konkursie Lidera Obronności i P C O przez dziesięć lat w każdym roku otrzymywało wyróżnienie za poszczególne produkty oferowane przez nasz zakład. Zdecydowanie chcemy zwiększyć swoje moce produkcyjne, przygotowujemy się do tego, tak ażeby sprostać zapotrzebowaniu naszych kooperantów, bo tak jak słusznie pan redaktor wspomniał, jeżeli chodzi o głowice, będziemy je dostarczać dla innych firm grupy kapitałowej P G Z-u. Już w roku bieżącym planujemy zrealizować sprzedaż wyższą, jak wynika to z planu rzeczowo-finansowego. W kolejnych latach planujemy rozbudowę zakładu, tak ażeby sprostać wymogom chwili i być cały czas głównym dostawcą dla polskiego przemysłu, a docelowo dla polskiej armii w zakresie optoelektroniki, zarówno w aspekcie indywidualnego wyposażenia żołnierza, jak i wyposażenia różnego rodzaju wozów bojowych. Jesteśmy w trakcie rozmów z kilkoma dużymi partnerami. Ze względu na to, że jesteśmy no, na etapie początkowym, nie chciałbym jeszcze tego upubliczniać, ale mam nadzieję, że również w zakresie eksportu zwiększymy naszą sprzedaż wielokrotnie i staniemy się wiodącym partnerem dla jednego z dużych zachodnich koncernów zbrojeniowych.